Witam, jestem Mister Grzechuta, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii z dziennika minecraftczyka. W tej serii yy, będę pokazywał wam jak buduję różne budowle, yy, zbieram materiały, walczę z potworami i inne różne ciekawe rzeczy. Yy, tak więc zacznijmy może od stworzenia nowego świata. Nazwijmy go z dziennika minecraft'czyka Oj, chyba coś źle wpisałem Później poprawię Generuje nam się nowy świat o, okay. <laughs> Przepraszam, od sząknięcia, ale mam strasznie wyschnięty gardło. No i fajnie, owce są i glina. To fajnie. Może tutaj spędzimy pierwszą noc? <laughs> Na początek, może zbierzemy sobie drewno. To jest podstawa każdej budowli. Znaczy, nie każdej budowli, ale. Od czegoś trzeba zacząć, zbierzemy sobie drewno. Znaczy, ja sobie zbiorę. Znowu mówię w liczbie mnogiej. Zrobię narzędzia, ale zacznę od crafting table, bo inaczej nic sobie nie zrobię. Postawmy tu przeróbmy to na deski. A deski na patyki patyczki, patyczki. Zróbmy sobie najpierw kilof. Kilofem wydobędziemy kamień <laughs> i potem zrobimy kamienne narzędzia. Uuu, jak fajnie jest węgiel o, ale węgiel później. Bo na razie mi jest niepotrzebny. Ale zaraz będzie dobra, dziewięć starczy na razie. Zróbmy sobie kilo, łopatę i toporek. No. Na razie tego nie będę zabierał. Może? A jeszcze miecz zrobię. Bo nie chcę to porka na owce tracić. Akurat kamienia starczyło. Zbiar... Wiem, że mógłbym nożycami zebrać. Ale dopiero zacząłem grę i jeszcze żelaza nie mam. Tak więc nie zrobię sobie nożyc. Ale jak ją zabiję, to wypadnie mi tak jedna kostka wełny. A potrzebuję trzech kostek, żeby sobie łóżko zrobić. Żeby mieć w czym... Żeby mieć w czym spać. Eee no, gdzie są to owce wszystkie? Krzybek. Gdzie są owce? Były cztery ryba. Eee, trudno. O, słyszałem owce. O, tu jest. No. Dobra. Trzy kostki pewne na razie starczą. E, będę sobie teraz glinę W przyszłości się przyda na domek Bez gliny ani róż Oczywiście to jest za mało gliny na całą budowlę znacznie na cały domek Ale Będę robił wyprawę po glinę kiedyś, jak będę jej potrzebował na, na budowę domku. Mhm. No, dobra. Weźmy Crafting Tape. Crafting Tape na plecy i w drogę. Mhm. Znajdźmy jakieś ciekawe miejsce. Aha, albo dobra, jeszcze zdobędę węgiel. I zaraz poszukam jakiegoś ciekawego miejsca na pierwszą noc i na drugą może. Zależy. No ale dobra, na razie kopiemy węgiel. Za szybko. to jest, się, się boję. Będziemy wędrować w rytmę muzyczki. Nie wiem czy ją słyszycie, czy nie za bardzo ściszyłem, ale może ją słyszycie. Nie wiem, czy znajdę jakieś ciekawe miejsce, ale może. A jak nie, to będziemy wędrować, dopóki czegoś nie znajdziemy albo dopóki nie zostanie nas noc i jeszcze miałem wspomnieć że gram na normalu ponieważ e, patrzcie to moje zastanowienia ale tak mam jak nie wiem co powiedzieć gram na normalu ponieważ chcę żeby było jak najbardziej normalnie żeby potwory chodziły, żebym, żeby mi zadawały odpowiednie ilości obrażeń No i żeby mnie zabiją Żebym pozyskiwał materiały Kiedyś jak zbiorę tam... Znaczy kiedyś jak będziemy... Będę w filmikach chodził na jakieś wyprawy na potwory Nocne wyprawy To... Będę zbierał materiały, skriperów, zbiorę proszek, zrobimy kiedyś TNT dużo, coś wysadzimy, zrobimy boom i takie tam różne. Znajdziemy jakieś dungeony może, jak będziemy po jaskiniach chodzić, zbierać materiały. Yy. Jakieś mob grindery może zrobimy, zobaczymy w przyszłości. Krzyż, to znak od Boga. Znak jest święty. On coś oznacza, ale co? Może mam się tutaj rozbić. Albo nie. Dobra, idziemy dalej. <laughs> Może zbierzemy kwiatki. Będziemy mieli czym ozdobić domek. Z czego zrobić barwnik. Chiliniaaa Zbierzemy troszkę mięsa Przyda się Ale dziura Kołamarnice Macie szczęście, bo nie potrzebuję teraz barwnika i szukam domku jakiegoś. Znaczy miejsca na domek. A jak niczego nie znajdziemy to... Rozbijemy się w jakiejś jaskini. Już słońce zaczyna zachodzić. Będę musiał zaraz skończyć. Nie. Ile tu obiec? Może zabiję jedną, bo... Przyda mi się jeszcze jedna kostka wełny. Później się dowiecie do czego. nie? też mi się mogą przydać, kiedyś a może nie, ale ja je wezmę lekko mi się Minecraft ścina ale nie szkodzi idziemy dalej się boję, żeby mi czasu nie zabrakło, bo e, jak nagram ponad 15 minut to będę miał problem ze zrzuceniem tego na YouTube'a. Mam limit ciągle. Ale nie martwmy się... Nie martwmy Nie martwmy się limitami. O! Coś mi się wydaje, że tutaj gdzieś się rozbije Na pierwszą noc. Wydaje mi się takie przyjazne to miejsce. Wyrównajmy teren. Wykopmy jaskinie naszą. Wybuduję taki prowizoryczny domek. <laughs> o wymiarach 4x4x3. I zaraz będę kończył ten odcinek. Nie chcę, żeby za długi wyszedł. Nie używam na tej, tej serii, w tych filmikach, żadnych teksturpaków, ponieważ chcę, żeby ta gra była jak najbardziej naturalna i nie chcę je psuć żadnymi teksturpakami. Dobra, mamy wykopaną jaskinię. Zróbmy trochę pochodni. 20 starczy. Troszkę węgla musi zostać, żeby móc coś przetopić w kominku. OK. Tu postawimy crafting table. Zrobimy sobie kominek w ten sposób. I tu po środku będzie skrzynia podwójna. Myślę, że taki układ, tu kominek, tu skrzynia, tu crafting table. Najładniej no wy wygląda w domku. Oj, oj, oj tyle co brakuje. No nic, na razie jedną skrzynię zrobię. Schowajmy takie najważniejsze rzeczy. Oj, dzień się kończy. No zaraz ty spać, tylko trochę tak potrzebuję. Na skrzynia. I jeszcze łóżko trzeba gdzie zrobić. Szybko, żeby nie zabrakło czasu. Okay. Hmm, nie tak. Co ja robię? Aha, łóżko miałem zrobić. Niestety zabraknie mi drewna na na drzwi Ale na razie zrobię to w ten sposób, bo nie chcę już iść wydobywać No i dobra, chyba na tym skończę ten odcinek hmm. chcę jak najszybciej go zakończyć, żeby e, nie zabrakło mi czasu, bo nie jestem pewien ile już nagrałem. Tak więc do zobaczenia. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie pale... dawajcie palec w górę. E, no i na razie. Cześć!